Witajcie na mojej celebracji poranka. Jak wasz poranek? Zjedliście już śniadanko? Szykujecie się do pracy? Ja oczywiście jestem w trakcie. Ale dwa słowa e, zupełnie na taki interesujący temat. Jestem na różnych grupach e, dedykowanych osobom plus size, bo jest to temat, który mi jest bardzo bliski. Pojawił się post mężczyzny plus size, który napisał: nikt mnie nie chce. Pojawiło się mnóstwo komentarzy, że wszyscy są źli, że masz niewłaściwych przyjaciół, że y, może nie wiem, zmień otoczenie. A moja rada była w zasadzie bardzo krótka i prosta. Spójrz w lustro. Czy ty siebie chcesz? Po prostu. A dlaczego? Bardzo prosto. Twoje otoczenie jest odbiciem twoich emocji i samego siebie. Jeżeli ty siebie nie lubisz, to nie oczekuj od innych, że oni ciebie będą lubić. Jeżeli ty siebie nie chcesz, to nie oczekuj, że oni będą cie-, ciebie chcieli. Więc tak. Więc, kochani, śniadanie ciąg dalszy, ale zaczynamy od siebie. Patrzymy dzisiaj w lustro. Czy ja siebie lubię? Czy ja siebie kocham? I tego Wam życzę. Takiej małej analizy własnej, żebyście powiedzieli sobie: jestem świetny, jestem świetna. Ja siebie po prostu uwielbiam, kocham, a reszta przyjdzie sama. Pa, pa.